Takiego wyniku spodziewałem się dziesięć dwa. Dwie porażki były kompromitujące w Łodzi i w Zgorzelcu. Nie, w nie lepszym stylu była porażka poniesiona w Tarnobrzegu. Są i plusy, bardzo dobry mecz w Słupsku rozegrany, mecz S P B G we Włocławku ze Śląskiem Wrocław bardzo, bardzo pozytywny. I dlatego myślę, że musimy starać się, żeby nadrobić to w tej rundzie rewanżowej.
Z kogo jest pan najbardziej zadowolony? Bo rozumiem, że nie z Marcina Nowakowskiego, który już odszedł z Anwilu, a kto pana zaskoczył? In plus oczywiście.
Znaczy zaskoczyła mnie in minus cała drużyna. Nie rozróżniam tu w tej chwili zawodników, którzy są lepsi, którzy, którzy gorsi. W paru meczach nie było widać charakteru tej drużyny, nie był to ten Anwil, który jest. Jednocześnie był też ten Anwil w meczach, o których wspomniałem. No, fantastyczny Anwil w meczu ze Słupskiem. Od początku do końca zaangażowanie wszystkich zawodników. Myślę, że, że wiele trzeba poprawić jeszcze w zgraniu zawodników. Siedzący tu przy mnie Krzysiek Szubarga, który ma dużo asyst. Uważam, że powinien mieć więcej asyst do Kosleja na przykład. Śmieję się z tego. Nie może mieć takich, takich meczów jak do przerwy w meczu z ostatnim, z młodą drużyną z Warszawy, że zero punktów, a po przerwie siedemnaście. Najlepiej jak miałby siedemnaście do przerwy, siedemnaście po przerwie. Ale mówiąc zupełnie poważnie, drużyna wymaga ciągłego, ciągłego doskonalenia. Myślę, że zawodnik, którym dzisiaj żeście rozmawiali, ten, który będzie jutro, pomogą drużynie na tyle, że drużyna będzie skonsolidowana i myślę, że na ten moment są to wszystkie zmiany, które, które planujemy i drużyna powinna od meczu z Sopotem, ten mecz dla nas jest w tej chwili najważniejszy, powinien być zdrowy Seid na sto procent, powinien być zdrowy Berisha, dwóch nowych zawodników i ten mecz powinien być dla nas przełomowy. Nie zakładam takiego, takiego miejsca. Przed zawodnikami jest wyznaczony cel premiowy, zajęcie po szóstkach miejsca pierwszego lub drugiego, za to będą nagradzani. Każde inne miejsce nie jest nagradzane przez klub. Także myślę, że zawodnicy sami powinni mieć świadomość, że powinni chcieć zająć po szóstkach pierwsze lub drugie miejsce.
Kierownik drużyny zdradził, że jutro mamy odświeżać stronę internetową klubu, na której umieszczacie informacje dotyczące nowych zawodników. Pa- może pan coś zdradzić na temat tego nowego koszykarza, który jutro będzie zawodnikiem Anwilu?
No, oczywiście, że mogę, mogę wszystko powiedzieć, bo mam nadzieję, że będzie bardzo dobrym zawodnikiem. Także będzie zmiennikiem Krzyśka Szubargi.
Będzie miał polski paszport?
Polski paszport nie, nie będzie miał polskiego paszportu, będzie miał paszport, paszport, paszport będzie miał amerykański. E, Także że to mogę, mogę powiedzieć, że kilka lat grał w Europie. E, Także chyba dużo powiedziałem już.
Coś zmieniło się w zarządzaniu klubu. Powiem szczerze, w piątek konferencja, na której poruszone trzy tematy. Dzisiaj również nowy zawodnik, konferencja, przedstawienie, otwarty trening. Coś nowego w Anwilu, jak dla mnie. Dlaczego?
No, bo mało obserwuję pan Anwil. To nic szczególnego. Konferencje prasowe są zwoływane w ważnych sprawach.
To było bardzo ich mało ważnych spraw, ponieważ było bardzo mało takich konferencji.
Konfer- ważne sprawy są pojedyncze, to są przekazywane na bieżąco newsami na naszej stronie internetowej. Strona internetowa jest głównym źródłem naszych informacji, a ponieważ, jak powiedziałem, ten piątek był wyjątkowy, że trzeba było przekazać trzy bardzo, trzy bardzo ważne rzeczy. Trzy bardzo ważne rzeczy. Zatrudnienie nowego zawodnika, odejście Marcina, podpisanie nowej umowy i ustosunkowanie się do naszej sprawy protestu. Dlatego zwołaliśmy konferencję prasową.
Protestu, jaka decyzja Anwilu dotycząca, odwołujecie się od odrzuconego protestu?
Eee, więc e, myślę, że jutro podejmiemy decyzję. Mamy napisane dwie wersje odwołania i nieodwołania się. E, I, i zażądania zwrotu, zwrotu pieniędzy. Jest sytuacja trudna, jeśli chodzi o odwołanie, bo jak powiedziałem wcześniej, zarząd P L K składa się z dwóch osób, z prezesa Jakubowskiego i wiceprezesa Bachańskiego. Oni podjęli pierwszą decyzję. Komisja, komisję odwoławczą powołuje z kolei prezes P Z Kosza Grzegorz Bachański. W związku z tym sytuacja jest trudna do podjęcia, czy się odwoływać, czy, czy nie. I nie mówię to nic przeciwko Grześkowi, żadnej sprawy, po prostu mówię sytuację, jaka jest. Nie wiem, jeszcze, jeszcze
Będzie głosowanie, analiza, rozmowy, jak, jak to będzie wyglądało? Jak, jak podejmiecie tę decyzję?
to, to będzie w konsultacji z naszymi prawnikami. Dziś to się odbędzie.